Witam wszystkich. Taka prosta rzecz, zwykły mikrofon stacjonarny firmy Sadelta Echo Master Pro. Wydaje się taki niepozorny, aczkolwiek na wygląd bardzo ładny i bardzo ładnie pracował. I pewnie w dalszym ciągu będzie można go z powodzeniem używać. Mikrofon ma regulację wzmocnienia, regulację echa oraz szybkości powtarzania. Natomiast chciałbym jedną rzecz powiedzieć. Przede wszystkim bardzo dziękuję chyba pierwszemu właścicielowi tego mikrofonu, Krzysztofowi, który napisał mi takiego maila. Dzień dobry, piszę w sprawie Sadelty Echo Master Pro, która była pokazana w ostatnim filmie. To moja Sadelta kupiona na Śląsku. Miałem ją z podłączonym prezydentem Lincolnem. Bardzo dobrze się z nim pracowało. Tak jak pan wspomniał w filmie, dołożone zostały właśnie przede wszystkim dwa przełączniki do zmiany kanałów. Ale teraz bym tego nie robił, bo częstotliwości do góry działają jednym czerwonym przyciskiem, zaś do dołu trzeba trzymać niebieski i klikać czerwonym. Nie dało rady inaczej tego zrobić, bo podwójne przyciski musiałyby być zamontowane. Gdy tylko zobaczyłem w filmie ten mikrofon, to zaraz wiedziałem, że to mój. Haha. Nadal jest w takim stanie, w jakim go utrzymywałem. Został sprzedany na Allegro, bo leżał w szafie do Rudy Śląskiej. Czyli wiadomo, że mikrofon był kupiony na Śląsku, a później trafił do Rudy Śląskiej. I tak oto jakimś cudem trafił do pana. Cieszę się, że nadal żyje i na pewno ktoś z tego będzie nadawał. Pozdrawiam serdecznie. Tak tylko opisałem, jaka jest historyjka tego mikrofonu. No i tu w dalszej części pisze Krzysztof o swoim numerze. No nie będę może też wymieniał miejscowości. W każdym bądź razie już wiadomo, że ze Śląska kolega radioamator Krzysztof.
No i tu w dalszym ciągu pisze, że radio posiada w mobilu. Także pozdrawiam Krzysztofa ze Śląska i mamy przykład, jak jeden mikrofon może przewędrować sobie przez całą Polskę, cieszyć kilka, może kilkanaście osób. Bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie pracuje, czyli mikrofon, jeszcze raz, był kupiony na Śląsku. Następnie został sprzedany na Allegro i trafił do Rudy Śląskiej. Po czym jego losy są nieznane, aczkolwiek następnie trafił do miejscowości Błonie pod Warszawą, gdzie przeleżał jakiś czas w garażu, a następnie trafił do mnie. Szczerze powiem, miałem kiedyś prywatnie taki mikrofon i nie wiem, ale coś mi odbiło do głowy i sprzedałem go, a więc ten mikrofon na razie zostaje w moim posiadaniu. To może następna rzecz jeszcze. Następna rzecz to jest wzmacniacz lampowy firmy Alan, model K1313. Wzmacniacze lampowe charakteryzują się dużo większą odpornością na spalenie, na zniszczenie niż wzmacniacze tranzystorowe. Natomiast również wzmacniacze lampowe powodują mniej niepożądanych częstotliwości harmonicznych przy nadawaniu. Ja tu chciałbym zaprezentować może możliwości tego wzmacniacza, ponieważ no już został sprzedany po prostu i właściciel prosił, aby przetestować, jaką moc ten wzmacniacz daje. Użyłem do tego Alana 87, ponieważ ma płynną regulację mocy wyjściowej. W tej chwili jest ustawiony AM, częstotliwość w zasadzie nieistotna. Uruchomię radio. Uruchomię również pomiar mocy i uruchomię wzmacniacz. Proszę zwrócić uwagę, potencjometr, tu jest dodatkowy filtr, którym dostrajamy filtry w nadajniku, aby uzyskać, nie w nadajniku, przepraszam, tylko we wzmacniaczu są filtry, aby dostroić wzmacniacz i uzyskać jak największą moc wyjściową już wychodzącą ze wzmacniacza do anteny. Natomiast Pierwsze uruchomienie, no wiadomo, próbujemy zawsze przy jak najmniejszej mocy wyjściowej, aby no też nie przeciążać wzmacniacza, bo każdy wzmacniacz też ma jakąś swoją wytrzymałość, wiadomo. Przełącznik przełączony jest na małą moc wyjściową w tej chwili w modulacji AM, bo i radio również mamy w AM-ie. Przełącznik ustawiony standby, czyli oczekiwanie. Uruchomimy wzmacniacz. Zapaliło się tu podświetlenie wskaźnika wychyłowego. I teraz może najpierw wypróbujemy sobie, jaka będzie moc wyjściowa już z samego radiotelefonu. Moc jest ustawiona na minimum. Użyję do tego generatora, ale na razie bez modulacji, czyli mamy uruchomiony nadajnik w radiotelefonie, moc z radia 0,8 W. Wyłączę w tej chwili nadawanie w radiotelefonie i uruchomię przełącznik na on, czyli wzmacniacz w tej chwili jest włączony. Uruchomię nadawanie w radiotelefonie. Proszę zobaczyć, od razu mamy 19 W mocy wyjściowej, natomiast moc regulujemy sobie o właśnie tym potencjometrem. Tu jest właśnie taki filtr dopasowywujący, którym regulujemy na maksimum mocy wyjściowej. Czyli mamy sterowanie ze wzmacniacza 0,8 W. Po włączeniu mamy 20 W mocy wyjściowej. A zobaczymy sobie jeszcze przy maksymalnej mocy, czy coś pójdzie do góry jeszcze. 26 W w tej chwili mocy wyjściowej. Na chwileczkę to wyłączę. I teraz chciałbym jeszcze wypróbować, powiedzmy, no, jaką maksymalnie moc będzie można uzyskać z tego wzmacniacza, ponieważ fabryka przewiduje chyba sterowanie tu do 10 W mocy maksymalnie. Wypróbujemy sobie wobec tego jeszcze raz. Przechodzimy od razu na dużą moc wyjściową, na high. W tej chwili w radiotelefonie moc jest skręcona całkiem na minimum. Uruchomię nadawanie w radiotelefonie. I teraz zwiększam moc wyjściową. Proszę zobaczyć.
No nie będę zwiększał dalej, moment. Teraz wyłączymy to i sprawdzę, jaka była moc sterująca z radiotelefonu, aby wzmacniacz dał nam 100 watów na wyjściu. 6,5 wata mocy sterującej z Alana 87 dało nam 100 watów mocy wyjściowej. Proszę zobaczyć, w pełni sprawny wzmacniacz. Dobrze, wyłączę teraz i możemy teraz jeszcze wypróbować sobie na przykład przy modulacji SSB. Natomiast jak można to wykonać? Przy modulacji SSB wiadomo, przełączymy sobie przełącznik ten w rodzaj modulacji SSB. W samym radiotelefonie zmienimy sobie rodzaj modulacji też na SSB i ponieważ moc SSB w radiotelefonie reguluje się poprzez wzmocnienie czy czułość wejścia mikrofonowego, uruchomię teraz nadawanie w radiotelefonie. Proszę zobaczyć, wzmacniacz też nie reaguje, zero mocy wyjściowej. Uruchomię teraz generator, też nie reaguje, ponieważ skręcona jest czułość wejścia mikrofonowego. I teraz regulując wzmocnieniem mikrofonu, o, proszę zobaczyć. Podobno tu mamy w tej chwili 150, 160, 170 watów. Dobrze. Bardzo ładnie. Nie chcę przeholować. Może jeszcze jedynie sprawdzimy sobie jeszcze raz. Wzmocnienie mikrofonu biorę i aby uzyskać powiedzmy tam w granicach tych, no niech będzie 160 watów, 170. I teraz przełączymy na standby i zobaczymy, jaką mocą możemy sterować wzmacniacz przy modulacji SSB. 23 waty wychodzi w tej chwili z radia, czyli praktycznie tak jak radio jest fabryczne. Zobaczę, czy ten radiotelefon, o, jeszcze przepraszam, przełączę tu, pomiar PEP. Zobaczymy, czy radiotelefon, no do 27 watów ten model akurat może z siebie tu wydusić, że tak powiem. Także tak to wygląda. Można jeszcze raz to przeprowadzić. Powiedzmy, zrobimy sobie znów zmniejszę wzmocnienie mikrofonu.
Uruchomię nadawanie, uruchomię generator. W tej chwili nie mamy mocy wyjściowej żadnej i wzmacniacz przełączony jest na standby. Przypominam, że filtrem regulujemy najpierw przy najmniejszej mocy wyjściowej i ustawiamy na maksimum. Później oczywiście możemy nawet przy maksymalnej mocy wyjściowej też delikatnie spróbować podstroić sobie filtr we wzmacniaczu. Może to tam te kilkanaście watów pójdzie jeszcze do góry. Ale możemy to teraz też wypróbować. Ustawiam, załóżmy, wzmocnienie mikrofonu tak, aby, no przepraszam, nie tak chciałem, bo wzmacniacz jest przełączony na standby. Włączymy wzmacniacz. W tej chwili wzmacniacz będzie pracował. Proszę zobaczyć, zapaliła się też kontrolka. 36 watów, powiedzmy 100 watów. I teraz regulujemy jeszcze bardzo delikatnie filtrem, czy jeszcze nam coś pójdzie w górę. 103 waty, 102, 103, nie, czyli dobrze było ustawione, nie ma problemu. Także proszę zobaczyć, nawet 160, 170 watów z tego wzmacniacza wychodzi. Także nie męczę wzmacniacza, wzmacniacz jest w pełni sprawny. Właściciel, który go kupił, dostaje jeszcze dwie lampy zapasowe do tego wzmacniacza, także nie ma się co tu przejmować zbytnio. Natomiast jeśli chodzi o ustawienie wzmacniaczy, tak samo postępuje się powiedzmy ze wzmacniaczami czy lampowymi, czy tranzystorowymi. Najpierw parametry anteny, dostrojenie sprawdza się zawsze na minimalnej mocy. W tym wzmacniaczu, ponieważ jest to wzmacniacz lampowy, który może obsługiwać wiele różnych pasm, mamy płynne dostrajanie się jeszcze filtrami we wzmacniaczu, tak aby uzyskać jak największą moc. I przy pierwszym sprawdzeniu najlepiej robić to w AM-ie przy jakiejś małej mocy, ustawić sobie na maksimum mocy wyjściowej ze wzmacniacza i dopiero można używać pełnej mocy sterującej z radia, aby i ta moc wyjściowa ze wzmacniacza była duża. Także wzmacniacz w pełni sprawny, działający.
To może jeszcze jedną rzecz pokażę. W obecnej chwili pracuję przy radiotelefonie, który się nazywa Intec Galaxy Uranus i tu właściciel przyniósł mi dwa radiotelefony i po prostu powiedział: proszę z dwóch zrobić jeden. No i tak, co się da, co uszkodzone, co w lepszym stanie, przerzucam z jednego do drugiego. To wiadomo, w międzyczasie jeszcze naprawiłem kilka prostszych radiotelefonów. Wielu klientów obsłużyłem, wiele paczek już zostało wysłanych. No i tak to właśnie wygląda z tymi naprawami. Z takich ostatnich radiotelefonów, które też dostałem do naprawy, to jest Lafayette Typhoon, Lafayette Typhoon 2. Taki radiotelefon też kiedyś prywatnie miałem w swojej kolekcji. Natomiast tu jedynie chciałbym zademonstrować, jak inni naprawiają radiotelefony. I po takich osobach później ja poprawiam, a później niestety czas oczekiwania na naprawy się wydłuża. Jeśli muszę nie dość, że naprawić radio, to jeszcze po kimś poprawić. A radio w środku wygląda w ten sposób. Nic nie widać? No to proszę zobaczyć. I w wielu miejscach są właśnie takie o właśnie ślady, gdzie ktoś dokonywał eksperymentów. Nawet, proszę zobaczyć, prosta, zwykła ścieżka i też jest przerwana i połączona drucikiem. A tu wszystko widać. Luty, gluty i wiszące jakieś w powietrzu podzespoły. Tu przy modulatorze też proszę zobaczyć, było to już przez kogoś naprawiane, poprawiane. Z drugiej strony zobaczymy.
Odłączę głośnik. O, proszę zobaczyć, ślad. Widać? Najprawdopodobniej, o, już widzę wzrokowo, był wymieniany na 100% ten kondensator. Dławiki na zasilaniu, no, jeszcze się trzymają, ale już są przysmażone, więc najprawdopodobniej albo odwrotnie podłączone zasilanie, albo jakieś niezłe zwarcie, ale końcówka mocy. Nadajnik działa w tym radiotelefonie. Jedynie właściciel zostawił mi radio do poprawienia wskaźnika wychyłowego lub wymiany, bo nie działa, zatarty, do zestrojenia, sprawdzenia, ustawienia w częstotliwości. Nawet tu proszę zobaczyć, klejem jakimś, nie wiem, kropelka czy coś, o, sklejone do tej płytki. Kondensator przyklejony do płytki. A ten kondensator był na zasilaniu, na wejściu zasilającym, był wymieniany, nawet jest inny niż inne pozostałe. Także tak właśnie naprawiają inni fachowcy. Lepiej wystrzegać się takich serwisantów, można powiedzieć delikatnie. Co zrobić? Serwisów coraz mniej i tak to będzie się działo, że jeśli ktoś chce mieć szybko naprawione i niedrogo, no to oddaje właśnie do takiego serwisanta fachowca, który później właśnie takie niespodzianki w radiu zostawia. Dobra, zabieram się już za robotę następną. Nie marudzę. Życzę wszystkim dalekich, udanych łączności i pozdrawiam.